Żyjemy w czasach, w których wydawać by się mogło, że na każdą życiową bolączkę już istnieje jakaś substancja, która nas od niej uwolni. Jednym z największych problemów, z którymi ciężko nam się pogodzić, jest starzejąca się skóra. No bo kto z nas nie chciałby zachować młodego wyglądu na dłużej? I wykorzystują to producenci kosmetyków, bombardując nas coraz to nowymi specyfikami, które mają zdziałać cuda na naszej skórze, czyli zlikwidować zmarszczki, opóźnić jej starzenie, zredukować zaczerwienienia czy porządnie ją nawilżyć. Sęk w tym, że wiele z kosmetyków działa tylko na naszą wyobraźnię, dlatego szkoda na nie czasu i pieniędzy. I to właśnie o nich dzisiaj będziemy rozmawiać. Pierwszą substancją, którą producenci zachwalają pod niebiosa, jest kolagen. Wszyscy dobrze wiedzą, że to za jego sprawą nasza skóra jest sprężysta, napięta i elastyczna. Jednak z wiekiem kolagen w naszej skórze się zużywa, a jego produkcja nie jest już tak wydajna, jak gdy miało się te 15 lat. I tutaj na ratunek nadciągają kremiki z kolagenem, które mają uratować nas od zmarszczek i obwisłej skóry. Przyznać się proszę, która z pań choć raz nie kupiła kremiku z kolagenem w nadziei, że zmarszczki cudownie znikną, a skóra będzie gładka i sprężysta jak pupcia niemowlaka. Niestety, stosowanie kremów z kolagenem na skórę nie rozwiąże problemu zmarszczek, a to dlatego, bo kolagen jest ogromną cząsteczką i nie przedostanie się przez pory w skórze. Skóra ma zadanie izolować nas od środowiska zewnętrznego i jest zwyczajnie nieprzepuszczalna dla tak dużych cząstek jak kolagen. Z tego powodu kolagen nie ma szans na zadziałanie w jej głębszych warstwach. Może mieć jedynie wpływ na powierzchnię skóry, ale nie taki, jakiego byśmy się spodziewali. Kolagen to białko, które możemy spotkać na przykład w postaci żelatyny, także tej kuchennej. A więc mamy tu tak naprawdę najtańszy preparat kolagenowy. Kremy stosowane na skórę działają właśnie jak taka żelatynowa galaretka. Podczas wysychania kolagen tworzy na skórze film ochronny, który ją napina, przez co zmniejsza widoczność zmarszczek, podobnie właśnie jak ta galaretka. Ale poprawa wyglądu skóry jest widoczna tylko wtedy, gdy krem jest na twarzy. Po jego zmyciu skóra niestety wraca do poprzedniego stanu, więc można powiedzieć, że kolagen redukuje widoczność zmarszczek, oczywiście, ale na pewno nie wypełnia ich ani trwale nie usuwa. Na potwierdzenie tego, co mówię, dodam, że nie ma żadnych badań, które potwierdzałyby skuteczność działania kolagenu stosowanego na skórę.
Ale mam też dobrą wiadomość, bo znalazłam badania, na bazie których można wnioskować, że kolagen stosowany doustnie wpływa pozytywnie na elastyczność, jędrność i gładkość skóry. Więc jeśli chcecie się zdecydować na kurację kolagenem, to raczej stosowałabym właśnie te preparaty doustne. Podpowiem, że jest to kolagen pochodzenia rybiego, a nie ze świni, bydła czy drobiu. Także jedzenie galaretki raczej nie pomoże. Jeśli nie chcemy inwestować w preparaty doustne, pozostaje pobudzanie produkcji kolagenu w skórze. Odbywa się to m.in. poprzez drobne uszkodzenia skóry za pomocą np. kwasów, peelingów czy laserów stosowanych w gabinetach medycyny estetycznej. Chodzi o to, że podczas regeneracji skóry po takim zabiegu w tkance, która tworzy blizny, jest obecny właśnie kolagen i w taki właśnie sposób pobudzamy jego produkcję. Kolejnymi kosmetykami, które zachwalają producenci, są preparaty oczywiście na cellulit. Chętnych pani na te cudowne specyfiki nie brakuje, bo szacuje się, że aż 85% do 98% kobiet zmaga się z tym problemem. Jednak warto zadać sobie pytanie, dlaczego tak jest? Czy z kobietami jest coś nie tak, że tak wiele z nas ma ten cellulit? Na początek zadajmy sobie pytanie, co to jest właściwie ten cellulit. Jest to nic innego jak tłuszcz znajdujący się w tkance podskórnej, który przebija się przez włókna kolagenowe. Włókna kolagenowe tworzą coś w rodzaju rusztowania skóry. I kiedy przybywa nam kilogramów, przybywa także tłuszczu w tej tkance podskórnej, a co za tym idzie, może on przebijać się przez włókna kolagenowe, tworząc tak zwaną pomarańczową skórkę na skórze. Wytłumaczenie dla panów. Chodzi o fakturę pomarańczowej skórki, a nie jej kolor. Drugim czynnikiem wpływającym na widoczność cellulitu jest kondycja włókien kolagenowych, bo im bardziej wytrzymałe włókna, tym mniejsza szansa, że ten podskórny tłuszcz będzie widoczny na powierzchni skóry właśnie w postaci cellulitu. Chodzi o to, że kolagenowe rusztowanie efektywniej tworzy taką poduszeczkę między tkanką podskórną, bogatą w tłuszcz, a naskórkiem. No dobrze, ale dlaczego to kobiety mają najczęściej cellulit? Czy coś jest z nami nie tak? No drogie panie, wszystko z nami w porządku i z tym naszym celulitem też. Po prostu kobieca skóra jest cieńsza od skóry mężczyzn, a dodatkowo panie mają procentowo większą zawartość tłuszczu w ciele, dlatego pomarańczowa skórka jest u nas bardziej widoczna.
Na ratunek nadchodzą oczywiście liczne balsamy i kremy, które według zapewnień producentów pomogą w redukcji cellulitu. I ponownie mamy do czynienia z nadużyciem słowa redukcja, bo te kosmetyki no niestety nie redukują cellulitu, tylko czasowo redukują jego widoczność poprzez napinanie skóry, a czasem także jej odwadnianie. Kluczowe jest słowo czasowo, bo podobnie jak w przypadku kolagenu, zaraz po zmyciu balsamu skóra wraca do pierwotnej postaci wraz z celulitem. O wynalazkach typu leginsy czy rajstopy antycelulitowe, owijanie się folią <laughs> aluminiową czy folią spożywczą, pozwolicie, że nawet nie będę wspominała, bo ich skuteczność jest żadna, a my jednak dzisiaj rozmawiamy o kosmetykach. No to co robić z tym celulitem? Zaakceptować, bo to jest po prostu element fizjologii kobiet. A jeśli chcemy choć trochę poprawić wygląd naszej skóry, to okazuje się, że skuteczne jest jej masowanie. To metoda, która rzeczywiście daje mierzalne efekty. Codzienne masaże wpływają na elastyczność i ukrwienie skóry, a co za tym idzie, w pewnym stopniu redukują cellulit. Okej, na dzisiaj ode mnie to już wszystkie informacje, jakie dla Was przygotowałam, ale to jeszcze nie koniec serii o kosmetykach, które nie działają. Jeśli nie chcesz przegapić kolejnego odcinka o kosmetykach bublach, które nie mają prawa działać, tak jak obiecują producenci oczywiście, to zasubskrybuj mój kanał i kliknij dzwoneczek. Jeśli podobał Ci się ten film, będę też wdzięczna za kliknięcie łapki w górę i udostępnienie go znajomym. A jeśli obejrzałeś go do końca, to napisz w komentarzu.
Nawet najgrubszy facet na świecie nie ma cellulitu.
Do zobaczenia. Cześć!